Donald Tusk pewnie wolałby, żeby ten wywiad nigdy nie ujrzał światła dziennego. No bo jak to tak? Generał, ekspert, człowiek z doświadczeniem mówi rzeczy, które kompletnie psują oficjalną narrację. Tego się nie spodziewali. Pewnie w kancelarii premiera już trwa narada, jak tu przykryć temat kolejną aferą albo medialną wrzutką. Może jakieś historyczne selfie na TikToka, a może klasyczne to manipulacja i rosyjska narracja. Ale są pewne słowa, których nie da się cofnąć. Są fakty, które raz ujawnione, żyją własnym życiem. I to jest właśnie jedno z tych nagrań, które mogą niektórym spędzać sen z powiek. Co takiego powiedział generał, że Tusk i jego ekipa najchętniej wymazaliby ten materiał z internetu? Obejrzyj i przekonaj się sam, zanim przypadkiem zniknie.
Powietrznego Rosji i skutecznego kontruderzenia.
Nie posiadamy takiej zdolności, takie zdolności powinniśmy posiadać w postaci takiej, jak posiada Izrael, tylko znacznie większy, bo terytorium Polski jest przecież o wiele większe, a więc zbudowaną kopułę, która jest w stanie odeprzeć na każdej poziomie uderzeń powietrznych zmasowanych, taką Rosjanie wykonują, całe terytorium państwa, całe terytorium, powtarzam, nie tylko osłonę wybranych obiektów, czyli powinniśmy mieć obronę powietrzną przestrzenną, a nie obiektową, bo trzeba bronić jeszcze, uwzględniając właśnie ten charakter, społeczeństwo, naród, bo temu jest podporządkowana obrona państwa.
Jak to wygląda dzisiaj? Czy są takie miejsca w Polsce, które są absolutnie chronione?
No po części są, ale ta obrona jest nieszczelna, bo oparta jest jeszcze póki co o stare systemy. Mamy dwie baterie, które uzyskały. Jedna na pewno, nie wiem, to już miała do końca ubiegłego roku uzyskać druga bateria gotowość, wstępną gotowość bojową. Co to znaczy, że nie do końca mamy zbudowany jeszcze cały system, bo tych baterii trzeba zdecydowanie więcej. Mamy mieć 8. Na 8 baterii, panie redaktorze, no to jest na dobrą sprawę, nie zapewnia nam pokrycia właśnie obrony powietrznej kraju w charakterze przestrzennym, tylko obiektowym, czyli infrastrukturę krytyczną, centra administracji państwowej wybrane i także energetyczną nie do końca.
Panie generale, może pan przesadza, bo ilekroć rozmawiam z politykami, którzy zajmują się obronnością, mówią, nie powinniśmy histeryzować, polskie wojsko jest gotowe do obrony naszego kraju.
No, politycy, w pojęciu polityków obrona czy gotowość no, sprowadza się do wymiaru propagandowego bardziej niż prawdy.
Czyli to wszystko to jest PR, pic na wodę?
Tak, to jest podporządkowane często walce politycznej wewnętrznej i tak dalej. I oczywiście zapewnieniu, że wszystko tutaj jest w najlepszym porządku. No i politycy jeszcze coś więcej mówią, że jeżeli armia rosyjska nas zaatakuje, to im powybijamy zęby. Oni tutaj nijak się nie uda wejść, wkroczyć na nasze terytorium. No i chełpią się no, chociażby tą tarczą Wschód, która w mojej ocenie no jest, też ma wymiar bardziej propagandowy i jak praktyczny.
Co jest złego w tarczy Wschód?
A to, że po pierwsze Rosjanie nie wkroczą, wojska lądowe nie wkroczą na nasze terytorium, nie uderzą, tak jak to panowi premierowi, generałowie zaprezentowali na poligonie w Orzyszu, tak, i zaatakują te kozły, jeszcze czołgi, bo czołgi nie atakują takiej obrony nieprzygotowanej, w sensie jakim do działania tych czołgów, że te kozły są rozgrodzone, jest rozminowane, pokryte ogniem artylerii, przeczesane grupami szturmowymi i tak dalej, grupami rozpoznawczo-torującymi. Dopiero wtedy, kiedy ma się przewagę w powietrzu, wykonane są korytarze, czołgi na maksymalnych szybkościach pokonują ten obszar i nie wdają się w żadne walki.
Czyli te umocnienia nie mają sensu?
No nie mają największego sensu, jeżeli się takim nakładem to czyni, nie mając zbudowanej właściwej obrony powietrznej kraju.
Czyli najpierw, jeśli będzie atak Rosji, to będzie uderzenie powietrzne.
Tak, powietrznej, dopiero kiedy Rosjanie uzyskają przewagę w tej przestrzeni, porażą w 80%, bo takie są wymogi, nie można patrzeć na ten etap pierwszej fazy wojny, tak jak to by miało miejsce w Ukrainie, bo Rosjanie tam popełnili masę błędów i nie zadziałali zgodnie z rosyjską sztuką operacyjną i to nie może być brane jako przykład dla nas, żebyśmy budowali pod to ten cały system obrony. Wojska lądowe w tej dzisiaj wojnie współczesnej mają charakter podwykonawczy, główny wysiłek przenosi się z uderzenia przestrzeni powietrznej.
Kiedy taki atak może nastąpić Rosji?
W pierwszej fazie wojny, od początku wojny, z zaskoczenia. Rosjanie są w stanie wykonać takie uderzenie.
Z zaskoczenia przecież mamy satelity, mamy samoloty AWACS.
1/3 siły środków napadu powietrznego w armii rosyjskiej, takie są zasady, utrzymana jest w stałej gotowości bojowej do natychmiastowego użycia. I jest na stanowiskach startowych. I te stanowiska startowe są z reguły albo w koszarach, albo w pobliżu koszar. Czyli nie wykonuje się żadnego manewru, nie dokonuje się operacyjnego rozwinięcia.
Czyli nie zauważymy tych ruchów wojsk.
Nie zauważymy. Ta 1/3 pozwoli zaskoczyć, uderzyć przysławie.
Czy dzisiaj Rosja, czy dzisiaj Putin, tocząc wojnę z Ukrainą, czy na Ukrainie, może uderzyć w taki kraj jak Polska? Czy to jest raczej niemożliwe?
Dzisiaj nie ma takiej potrzeby i takiego.
To ile mamy lat?
Mamy na to, według mojej oceny, 5 lat. To jest minimum, czy może być więcej, ale zależy od tego, jak się rozwinie sytuacja właśnie ostatecznie w Ukrainie, jak się zakończy te negocjacje amerykańsko-rosyjskie, jaki będzie wynegocjowany pokój i gwarancja dla tego pokoju, bo to jest istota rzeczy, tak? I w pierwszym rzędzie oczywiście Rosjanie nie uderzą na Polskę, tylko na Nadbałtyckiej. To jest oczywista oczywistość.
Panie generale, Stany Zjednoczone głosują za odrzuceniem ukraińskiej rezolucji ONZ razem z Rosją i Białorusią. Prezydent USA nazywa prezydenta Zełenskiego dyktatorem i sugeruje, że to Ukraina wywołała wojnę. Czy pan rozumie grę, w którą gra Donald Trump?
Będąc po tamtej stronie, czyli będąc na miejscu Trumpa, tak.
Na czym ta gra polega? Proszę nam wyjaśnić.
Inaczej bym nie grał, jeżeli mam uzyskać założone cele strategiczne w interesie obrony czy strategicznych interesów Stanów Zjednoczonych, czy też racji Stanów Zjednoczonych. I dlatego, że do rozstrzygnięcia tych problemów, które stoją Stany Zjednoczone, a w głównej mierze w pierwszej kolejności to jest Bliski Wschód, nie od razu Chiny, Bliski Wschód, czyli Iran i ten cały obszar istotny z punktu widzenia strategicznych interesów Stanów Zjednoczonych i dalej oczywiście Chiny w dalszej perspektywie. W związku z tym do tej gry, żeby uzyskać to, co trzeba zrobić, czyli uzyskać przewagę i zabezpieczyć interesy w tych obszarach, tak, Zachodni Pacyfik i Bliski Wschód, potrzebna jest Stanom Zjednoczonym Rosja. Z innymi krajami, z innymi państwami Rosja bez Rosji nie uda się Stanom Zjednoczonym zrealizować tych celów politycznych.
Czy przy tej okazji Donald Trump może sprzedać Ukrainę Rosji?
Tak? Może nie sprzedać. Na pewno Ukraina będzie największą przegraną tej wojny, czyli nie odzyska terytorium, które Rosja okupuje, a może jeszcze stracić więcej w tych granicach, które Rosja uznała w grudniu 2022 roku jako integralną część Rosji. To jest obwód ługański, doniecki, zaporowski, chersoński, łącznie z Odessą. To może być też przedmiotem negocjacji. I tak.
Ponoć w piątek Zełenski ma przylecieć do Waszyngtonu i ma podpisać z Trumpem umowę dotyczącą tych surowców mineralnych. Czy to się opłaca? Czy opłacało się postawić Zełenskiemu Amerykanom? Bo były takie momenty, kiedy wydawało się, że Ukraina powie, że nie, że to są upokarzające dla nas warunki.
Nie udało się i się nie uda, dlatego że to jest nieprawdą, że Amerykanie nie mają żadnych lewarów na Ukrainę, bo mają w postaci chociażby systemu Starlink, który mogą pozbawić ukraińską armię dowodzenia, czyli
Czyli nie będzie informacji wywiadowczych.
i oczywiście danych wywiadowczych, które dostarczają Amerykanie dzisiaj cały czas i w oparciu o te dane ukraińska armia tak walczy, a nie inaczej, tak? I kolejna rzecz, w mojej ocenie też Amerykanie coś więcej wiedzą, niż nam się wydaje, co nie może, póki co nie ujrzało światła dziennego i może nie ujrzy. A więc dużo wiedzą o Zełenskim i jego najbliższym otoczeniu, bo nie są to panowie, których można zakwalifikować do aniołów. Aniołów, że w tej wojnie wszystko to, co czynili, jest okej. Nawet w stosunku do swoich adwersarzy. Pan Zełenski zachował się w sposób nie tak, jak powinien się zachować w stosunku do Załużnego i chociażby ostatnio w stosunku do Poroszenki.
Krótka piłka, odsłona numer 2. Poproszę o krótkie odpowiedzi tak albo nie. Trzeba przywrócić powszechny pobór do wojska, tak czy nie?
Wczoraj, natychmiast.
Polska powinna rozpocząć własny program jądrowy, tak czy nie?
Tak.
Armia europejska to mrzonka, tak czy nie?
Mrzonka.
I mamy odpowiedź naszych słuchaczy. Czy Polska jest przygotowana na ewentualny atak Rosji?
Niesamowita zgodność z tym, co pan powiedział. Tak odpowiedziało tylko 8% uczestników naszej sondy, nie aż 92%. Przechodzimy teraz do internetu na Radio ZPL, Facebooka i YouTube'a.
Długo by na ten temat mówić,
Tam porozmawiamy więcej.
To jest gość Radia Z.
Czyli świadomość Polaków jest jaka jest i rozumiem, że Polacy zdają sobie z tego sprawę, że nie jesteśmy przygotowani do tego ataku ze strony Rosji.
bo sami Polacy nie są przygotowani.
Sami Polacy nie wiedzą, co robić.
I dlatego oni o tym wiedzą. Mają większą świadomość jak politycy i generałowie, którzy wykrzykują w tej przestrzeni, że jesteśmy gotowi już natychmiast do obrony państwa. Nie jesteśmy przygotowani, dlatego że, jeszcze raz powtarzam, nie mamy strategii, nie mamy doktryny adekwatnej do tego położenia, jakim się znajdujemy, bo ta doktryna powinna mieć charakter ofensywny.
Co to znaczy?
Co to znaczy? Że my powinniśmy być w pierwszej części gotowi do odparcia zmasowanych uderzeń powietrzno-rakietowych rosyjskich, tak jak Rosja to demonstruje w Ukrainie, tak jak Iran to zademonstrował w stosunku do Izraela, być gotowi do odparcia i do zmasowanego użycia w tej przestrzeni też dronów. To jest, mówi, tej strefie przygranicznej głębi, bo drony tu będą użyte.
Czyli wyobraźmy sobie sytuację, że na przykład pociski balistyczne rosyjskie lecą nad Warszawę czy na jakieś punkty w Polsce. Wtedy Polska nie tylko powinna mieć możliwość zestrzelenia tych pocisków, ale powinna też uderzyć w cele na terenie Rosji.
Tak jest. I właśnie ta obrona ma służyć czemu? Bo to jest nie dlatego, żeby ochronić tutaj władze administracyjne w Warszawie, gdzieś tam jeszcze coś, a ma zapewnić zachowanie żywotności potencjału obronnego państwa, do której należą siły zbrojne o określonych zdolnościach właśnie do wykonania zmasowanego uderzenia odwetowego na terytorium Rosji, czy inaczej mówiąc, w przestrzeni powietrznej przeniesienia obrony państwa na terytorium agresora. Jednocześnie zachowania też żywotności zaplecza tego armii, to jest przemysł obrony o określonych zdolnościach i tak dalej, i ludności cywilnej.
Panie generale, czyli sytuacja jest taka, jest atak rosyjski, my odpieramy ten pierwszy atak i jednocześnie powinniśmy uderzyć w cele rosyjskie, przykładowo, nie wiem, w zachodniej Rosji.
I ludności cywilnej. Tak, w zachodniej części Rosji oczywiście zdefiniowane i mieć określoną ilość tych wyrzutni, bo to ma być zmasowane uderzenie odwetowe, które powinno być funkcją odstraszania.
Czyli dobrze, że zamówiliśmy tych 500 HIMARSów, ale jeszcze ich nie mamy.
Dobrze, dobrze, do tego, ale tak, nie mamy i długo jeszcze możemy nie mieć, tak, bo pamiętam, co może się stać. To Amerykanie też mają też lewara na nas, tak? Jak będziemy tutaj się starać wyprząc tego powozu, którym razem przez te lata zmierzaliśmy w sojuszu z Stanami Zjednoczonymi, to może być tak, że Amerykanie opóźnią dostawę tych systemów, tak? Ale do tego, panie redaktorze, trzeba tysiące rakiet. To nie wystarczy same wyrzutnie i trzeba mieć te zapasowe jeszcze wyrzutnie, bo potencjał sił zbrojnych Jej zdolności mierzy się, zdolności na ścieżce czasu trwania wojny. Co to znaczy? Że to, co mamy na początku, nie wystarczy, żeby obronić państwo. Trzeba, te zdolności muszą być utrzymane na takim samym poziomie, ale potencjał, to zaplecze musi cały czas uzupełniać ewentualne straty.
Na razie dzisiaj nie jesteśmy w stanie prowadzić dłużej wojny niż tydzień?
Nie mamy tego.
2 tygodnie?
Może, może, może. Nikt nawet nie ma zdefiniowanego tego, dlatego że my na dobrą sprawę, mówiąc o tym, o wojnie, nie mamy zdefiniowanego, mówię w Ukrainie, nie zdefiniowanego, ile ta wojna jeszcze może kosztować. Niektórzy mówią, że trzeba ją prowadzić. No dobrze.
No właśnie, panie generale, podstawowe pytanie. Czy jest jakaś alternatywa wobec rozmów Trumpa z Putinem? Jak długo pociągnęliby Ukraińcy w obronie swojego kraju, gdyby nie było tych rozmów pokojowych?
No niektórzy mówią, że rok czasu jeszcze dadzą radę, ale w mojej ocenie nie dadzą radę rok czasu. To są iluzje, dlatego że miarą główną tego, jak zdolnością ukraińskiej armii jest ukraiński żołnierz i ukraińskie społeczeństwo. Że ukraiński żołnierz słabnie, słabnie, nie rośnie w siłę, a tak powinno być. Kurczą się zasoby rezerw osobowych. Też ten żołnierz, który trafia do armii, mimo obniżenia wieku poboru do 25 lat, mówią niektórzy, trzeba obniżyć do 18, tak? Ale 18 to co dzieci będziemy wysyłać już na wojnę, tak dalej. I ten żołnierz będzie coraz słabszy, coraz bardziej mniej zmotywowany. Są akty samobójcze, są dezercje, tak dalej. Jednostki są zdekompletowane, składane ze sobą, brygady, które są składane z trzech brygad. Komplikuje to dowodzenie i dzisiaj te walki mają charakter pozycyjny. To nie są wojny prowadzone tak dużym rozmachem, takie operacje połączone świadomie przez Rosję, narzucone.
Czyli Rosjanie chcą po prostu wybić Ukraińców.
Świadomie to narzucają. Tak jest, panie redaktorze, tu też znowu trzeba wrócić do wystąpienia Putina w grudniu 2022 roku, który on powiedział, skoro Ukraińcy nie przyjęli tutaj w gości tak jak trzeba, no to trzeba tych Ukraińców wybić i wypędzić. No i właśnie te działania rosyjskie prowadzone w Donbasie na linii styczności mają charakter eksterminujący ukraińskiego żołnierza, wykrwawiający, tak? Po to, żeby maksymalnie wykrwawić, bo w głównej mierze są to żołnierze najbardziej waleczni skąd? Z zachodniej Ukrainy.
Panie generale, czy nie boi się pan niekorzystnego dla Polski porozumienia Trumpa z Putinem? Na przykład, że ceną za pokój czy zawieszenie broni na Ukrainie będzie zgoda Amerykanów na wycofanie wojsk z Polski czy tej części Europy.
To pytanie oczywiście trzeba stawiać politykom, bo politycy nie powinni się cieszyć tym, że przyjeżdża tu sekretarz obrony czy generał Kellogg i tutaj rozmawiają, że jest atmosfera miła i przyjemna, że pan sekretarz stanu sobie tam pobiegał rano i wszystko jest okej, pan minister zapewnia, że sojusz nie jest wzruszony. Nie, to jest dyplomacja piękna. Za tym się powinna kryć konkretne wymagania, które powinniśmy stawiać Amerykanom, które zagwarantują nasze strategiczne interesy.
Co powinniśmy mówić Amerykanom? Jakie wymagania powinniśmy im stawiać?
To jest po pierwsze, że Polska nie może być teatrem wojny. To jest pierwsza rzecz.
Co to znaczy?
To znaczy, żeby trzeba zbudować takie zdolności wspólnie z sojusznikami. Tu obecność amerykańska jest potrzebna. Skoro Amerykanie się wycofują, czyli stosują strategię offshore balancing, to trzeba teraz, żeby Polska była tutaj reprezentując interesy Stanów Zjednoczonych w Europie, bo Amerykanie będą poszukiwać takie państwo, miała zapewnione gwarancje bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych konkretnym potencjałem. Przykładowo, Polska jest objęta programem Nuclear Sharing. To jest pierwsza rzecz. To jest, czyli odstraszanie konwencjonalne jest, towarzyszy jeszcze odstraszanie nuklearne.
No ale wyobraża pan sobie, panie generale, skoro wydaje się, że jednak będą jakieś ustępstwa wobec Rosji. Na pewno Putin zażąda tego od Trumpa. To jeszcze Amerykanie zgodzą się na to, żeby Polska weszła do nuclear sharing?
Ale to jest, trzeba stawiać to, jeżeli będziemy tylko liczyli to, że ulegniemy właśnie takim sugestiom, czy takiej koncepcji, że Amerykanie, że Rosjanie postawią warunki, Amerykanie się na wszystko zgodzą. Oczywiście, jeżeli my nie postawimy tej sprawy i Amerykanie będą stawiać na nas w Europie, to oczywiście tak się stanie.
A nie ma racji Jacek Bartosiak, który mówi, że wszystko na to wskazuje, że już nie będziemy mogli liczyć na Amerykanów, dlatego trzeba rozwijać, na przykład myśleć o zakupie broni i sprzętu w innych krajach.
To trzeba o tym pomyśleć wcześniej. Wcześniej trzeba to zdywersyfikować i to bardzo poważnie, tak? A nie lokować w jednym tylko miejscu, bo strategiczny błąd, bardzo poważny błąd, bo tego, że nie temu też tym zakupom nie towarzyszyło zbudowanie określonych zdolności zaplecza, czy naszego przemysłu obronnego.
Czyli to był błąd. Nie mamy fabryk amunicji.
Tak, ale myśmy praktycznie jesteśmy uzależnieni. I co jeszcze? Amerykanie będą zarządzać użyciem tego sprzętu.
Czyli kody do broni mają Amerykanie.
Tak, ale będą wydawać decyzje, bo bez tego oni nie będziemy mogli użyć nawet.
Czyli my nie mamy samodzielności tak naprawdę strategicznej.
Nie, oj, dotyka pan redaktor bardzo istotnej rzeczy. To, co ma właśnie Turcja, to, co ma Izrael. Powinniśmy w tej przestrzeni być, będąc państwem moderatorem, a to trzeba było zbudować, mieć poparte siłą właśnie zdywersyfikowanymi dostawami sprzętu i uzbrojenia, obronnie i psychologicznie przygotowanym społeczeństwem, które jest fundamentem, a nie filarem, który z tego wyrastają wszystkie oparte określoną strategią, jasno zdefiniowaną, która powinna być pierwszoplanową, czyli mieć zdolności odwetowe i tego oczekiwać sojuszników i dalej zbudować te sojusze w bezpośrednim otoczeniu. To jest Szwecja, Finlandia, to jest właśnie Ukraina, czy tam jeszcze, czy Bułgaria, czy Rumunia, czy jasno powinniśmy tej przestrzeni na wschodniej flankę być główną rolę tutaj odgrywać. Teraz to ciężko będzie zrobić, bo teraz już tego czasu się nie odrobi. Jesteśmy w głębokiej politycznej defensywie.